Dzisiaj w Ewangelii jest i o słodyczach, i o trudzie. Nie wiem, czy to zauważyliście. Jezus mówi, wszyscy utrudzeni i obciążeni, przyjdźcie do mnie. Czyli wtedy, kiedy mamy problem, kiedy coś nas boli, jesteśmy na kogoś wkurzeni, ale także kiedy nie umiemy sobie z czymś poradzić, tak? Na przykład idziemy do sakramentu pokuty i za każdym razem właściwie może się okazać, że spowiadamy się z tym samym, tak? Nie wiem, jestem niemiła dla siostry, jestem na przykład oszukuję w szkole i tak dalej, i tak dalej. Jezus mówi nam o tym, że nie borykaj się z tym sam, nie borykaj się z tym sama, tylko przyjdź do Jezusa i Mu to po prostu powiedz. To trzeba powiedzieć. To nie jest tak, że Pan Jezus sobie y, uświadomi to, wyobrazi. On oczywiście wszystko wie, co w nas jest, ale On pragnie relacji. A mamy relacje, kiedy rozmawiamy ze sobą. Czyli jeżeli masz z czymś problem, coś cię boli, czujesz się gdzieś rzeczywiście y, dotykana, na przykład ktoś, masz koleżankę, kolegę w szkole, kto jest dla ciebie bardzo niemiły, czy to może niestety być ktoś z rodziny, to przyjdź z tym do Jezusa i powiedz Mu na twojej osobistej modlitwie. Jezu, nie daję sobie z tym rady. Jezu, to jest dla mnie trudne. Jezu, kolejny raz upadam w tym i znowu oszukałem, znowu coś zabrałem, znowu bardzo nieprzyjemnie odezwałam się do mamy. Przyjdź z tym trudem do Jezusa. No i co dalej? Jezus mówi nam o słodkościach, że Jego jarzmo jest słodkie. Ja myślę, że lubicie słodycze, bo to chyba jest oczywista sprawa. I teraz jak to Jezus porównuje, słuchajcie, bo to jarzmo to jest trud. Dlatego, że jeżeli idziesz za Jezusem, to tym jarzmem jest mówienie zawsze prawdy. Tym jarzmem jest ugryzienie się w język i zastanowienie się, co odpowiem mamie lub yy, na przykład siostrze. Nie chodzi o to, żeby zawsze się uśmiechać i nawet jeżeli mnie coś boli i ktoś jest dla mnie bardzo niedobry, to ja mówię, o jak przyjemnie, o jak super, ale nie reagować od razu złością, wkurzeniem, taką stałą naszą, można powiedzieć, taką odzywką, którą mamy gdzieś, wiecie, w kieszeni. Tylko zastanawiam się nad tym. I to jest ten trud, o którym mówi Jezus. Ale On mówi, że i tak jest to słodsze niż to, że będzie cię w życiu boleć. I to, że będziesz odepchnięta przez koleżankę, że ona cię obgadywała za plecami z inną. I to, że jakiś kolega był naprawdę mega nieprzyjemny albo nawet cię uderzył. I to, że tata wrócił z pracy zdenerwowany i się trochę wkurzył i powiedział nie te słowa, co chciałby może powiedzieć, ale ciebie to zabolało. Jarzmo Jezusa, to jeżeli pójdziesz Jego drogą, to to będzie słodsze niż to, co może cię dotykać w życiu y, jako przykrość. I kiedy możemy Mu to powiedzieć? W modlitwie oczywiście. Słuchajcie, mówcie Mu, mówcie Jezusowi, niech On będzie waszym przyjacielem. To mnie boli, to jest dla mnie trudne, w tym mi pomóż. Powiedziałeś mi, żebym przyszła, przyszedł do Ciebie, kiedy jest mi źle. Przychodzę.
No ale jest też tam o poznaniu Jezusa, no a to już pewnie wiecie, w Piśmie Świętym jest Jezus, jest Bóg i to jest żywe słowo. Bierzcie Pismo Święte i czytajcie. Nie rozumiecie? Szukajcie odpowiedzi, pytajcie rodziców, katechetów, jak macie zrozumieć to słowo.